Dzień dobry, moi drodzy, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy w World of Xeen. Jestem Julius Vandelf, jak zwykle będę waszym gospodarzem. E, w poprzednim odcinku e, kopaliśmy kamienie szlachetne, takie jak rubiny, szafiry, diamenty, szmaragdy i robiliśmy z nich różne rzeczy. Mm, ja trochę z tych kamieni, jak widać, trochę już porobiłem rzeczy. I co więcej, udało mi się je sprzedać, a co za tym idzie, odniosłem zysk z tychże przedmiotów. Głównie zamieniałem te kamienie na zbroje płytowe i półpłytowe, żeby jak największy zysk osiągnąć. I zobaczcie, dwa miliony dwadzieścia jeden tysięcy sto trzydzieści w sakwach. Idziemy to teraz płacić do banku, te dwa miliony.
It'll be safe with me.
Aha. dwa miliony. trzy, raz, dwa, trzy. I jeszcze klejnoty. E, cztery tysiące sześćset siedemdziesiąt siedem. Tak jest. E, trochę klejnotów na tym straciliśmy, na tych, e, no jak się mówi, na tych e, tworzeniach przedmiot, tworzeniu przedmiotów, więc e, jak widać, to nie jest, e, nie można w nieskończoność tych klejnotów, e, znaczy tych przedmiotów e, tworzyć. Oczywiście tak długo, jak nie znajdziemy sobie źródła, niewyczerpanego źródła klejnotów, co na dłuższą metę można zrobić w czwartej części, czy tam w świecie po jasnej stronie Xeen. Oczywiście, oczywiście te klejnoty, które e, tam można wygenerować przy, ale pamiętacie, była taka wieża, nie? Co w chmurach były takie werble. Jak się te werble zabębniło się w te werble, to e, klejnoty spadały z nieba do takich beczek, których potem można te było te klejnoty odzyskiwać. Oczywiście, mm, jak się odpowiednio długo będzie robiło e, przy tych klejnotach, to można oczywiście tak e, w nieskończoność. Z drugiej strony kombinacja teleportacji i, e, znaczy kombinacja Lloyda i chmur, i Lloyda w chmurach i Lloyda przy tych beczkach może ułatwić, ułatwić nieco sprawę.
No i oczywiście tutaj, nie? Tutaj też te e, wszystkie te e, kopalnie, w których kopaliśmy te klejnoty, one... Hmm, czekajcie, w tą stronę. Te kopalnie wszystkie oczywiście jak najbardziej e, pozwalały, pozwalają na uzupełnienie tego, co uda nam się wydobyć poprzez zapłacenie Bogu gór dwieście pięćdziesiąt tysięcy sztuk złota. Zatem widać, że jakby się chciało, to można bardzo łatwo uzupełniać sobie ilość klejnotów, jak i yy, dzięki czemu można za te klejnoty kupować yy, klejnoty można kupować yy, owe yy, usługi zamiany klejnotów, yy, znaczy kamieni szlachetnych w przedmioty wysokiej jakości. Te przedmioty wysokiej jakości potem można sprzedawać. Mam nadzieję, że już to, co powiedziałem, jest dla was zrozumiałe. Tak czy inaczej, jedna taka wizyta, jak było widać zresztą, pozwoliła nam dosyć znacząco podreperować nasz budżet finansowy, aczkolwiek i tak, i tak polecam przede wszystkim wam, moi drodzy, jeżeli sami będziecie grać w World of Xeen, by regularnie i konsekwentnie wpłacać pieniądze do banku. Procent, może jeden procent z zysku na lokacie jest yy, słabą, yy, słabym rozwiązaniem, ale no w warunkach tej gry to jest yy, chyba jedyne rozwiązanie. Dobra. Yy, wschodnia wieża. Nie. Idziemy na północ. Na północ, moi drodzy, idziemy yy, do krain północnych. Ha, ale powiedziałem. Yy, I tak, w dzisiejszym odcinku będziemy udawać się do... Bo nie powiedziałem, co dzisiaj będziemy robić w dzisiejszym odcinku, no to mówię. W dzisiejszym odcinku będziemy udawać się do... Wow! Armadillo nam zrobił yy, niezłą tą...
Nic nam nie zrobi. Ale wracając, w dzisiejszym odcinku będziemy się y, udawać do terenów, y, może tak. Właśnie, tu na północ, nie? Mamy y, drogę do Lakeside i od razu zaczynają się nam tereny y, zimowe, lodowcowe. Ja zrobię może tak, że tutaj te tereny, bo to są tereny górzyste, nie? Odkrywam sobie. Ciach, ciach, ciach. Właśnie, żeby nie nadziać się na sępa. Bo sępy jeszcze w tej grze nam mogą zrobić niezłe kuku. Dobra. Okej, ciach, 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 ciach. Dobra. Aha, czyli tutaj mamy wszystko po... Yy... badane. Tak, moi drodzy, eksploracja. Zaczynamy odcinek od eksploracji, ale niestety yy, ja nie lubię w tego typu grach. Yy, może, może po prostu zrobię to szybciej, co? Klawiaturą. Żeby nie tracić waszego czasu. Okej. I teraz możemy... Aha, bo to jest już, już jest jezioro, dobra. No to jedziemy. Eee, Lakeside czy... Może chodźmy w kierunku wieży północnej, co? Lakeside jeszcze możemy sobie zwiedzić. Aczkolwiek... Hmm. Dobra, chodźmy może tutaj. O, z tego co pamiętam właśnie tutaj.
Oh, I don't know what to do. I've lost my gold ring. It was a family heirloom given to me by my father, and now I have lost it. It must have come off while I was chopping and stacking wood in the forest. If you come across any wood piles in your travels, perhaps you could search them for my ring. If you return my ring, I could reward you.
Okej, teraz pytanie, czy ja to zapisywałem sobie lokalizację tego pierścienia, czy... Eee... Zobaczmy.
Nope. Chyba nie zapisywałem. Dobrze, a to oznacza jedno. Czeka nas szukanie. Z drugiej strony znalezienie tego e, pierścionka wcale nie jest jakieś specjalnie trudne. Więc pozwólcie, że... O właśnie. The party potrzebuje odpoczynku. Dobra. Mm, mm, mm. Dobra, teraz e, będziemy szukali tego e, pierścionka. Jakie te insekty są irytujące. E, czego szukamy? Oprócz pierścionka szukam przede wszystkim e, czegoś, co jest... O, giganty. Gigant. Tysiąc sztuk złota i, i ta, i różdżka. Dobra. Mm. Szukam przede wszystkim miejsca e, w, re, w rębu drzew. E, Okej. Tu na razie są namioty, na razie do tych namiotów nie podchodzimy. Dobra. Tu jest rzeka, tutaj do tej rzeki też raczej nie radzę wchodzić. Um, teraz tak. A, bo tu mamy Lakeside. Już od razu. Um, do Lakeside na razie, czy tam Lakeshire, czy tam Lakeside, nieważne, nie pamiętam jak się dokładnie nazywa ta gra. Tfu. E, to miasto w grze. O matko, i się znowu wyczerpało. No niestety. Dzień ochrony. No No dobra.
Hello, civilized ones.
O kurde.
I am the oldest tree in Xeen. We trees on Darkside have roots, roots that go deep in the ground, roots that touch the roots of trees on the other side of the world. We talk and we listen. One day, while I was arguing the validity of Zeno's theory of infinity, you know, the one about why a rock thrown at a tree ugh, will never get there because first it must go halfway to the tree. But before it can go halfway to the tree, it must go halfway to the halfway to the tree. And of course must go halfway to the halfway to the halfway to the tree, ad infinitum, and so therefore never leaves the thrower's hand, because the rock is always going halfway to the halfway. <sighs>
Drzewo zapadło w sen. Czy chcesz e, dalej słuchać? Oczywiście, że tak. Za to dostaniemy doświadczenie.
The acceptance of this postulate leads one to see that not only could the rock not leave the thrower's hand, but that he should never have been born, nor should his mother, nor his grandmother, or even the universe itself. Therefore, the universe has no business existing at all, let alone getting on with time. Unfortunately, the rock does hit the tree, so that blows that theory all to, um...
Tylko zaczniecie ma naszych bohaterów symulować, ale chociaż z drugiej strony. Znowu drzewo zapadło w sen. Czy chcesz dalej go słuchać? Oczywiście.
Well, suffice it to say that the mind boggles. <clears throat> As I was saying before, I was talking with my fellows on the other side of the world, and they told me about your heroic struggle to save the trees over there. We trees of Darkside commend your efforts to rid the world of the plague of bark-eating trolls upon the land. In recognition of your noble efforts, we have searched the ground for buried treasure, and can tell you with confidence to dig in area E four at zero thirteen for the gold your people value so highly.
Okej. E cztery zero trzynaście. Eee, E cztery, czyli to będzie...
Ah, the civilized ones.
Chyba na pustyni. Dobra. Eee... Raczej na pustyni. Dobra, E cztery. Mamy to zapisane w ogóle w tym, w zadaniach? Eee...
Dobra, E cztery to nie będzie na pustyni, już wiem na pewno. E, dobra, w takim razie będziemy musieli... E, dobra, kto przeszuka? Okej. Nic tu nie ma. E, zapomniałem kompletnie o tym, że ten koleś tu jest. E, znaczy to drzewo. Dobra. E, czekajcie, zróbmy to. Ała! Zróbmy to szybko, żeby móc... Ała! Znowu oberwałem gałęzią. Okej, tu jest kolejny chyba... Nie, tu byłem. Tu byłem. Cholera. Tu byłem. Dobra. Okej, E cztery zero dwanaście. Zanim zapomnę. E cztery zero dwanaście, czyli Y zero dwanaście X. Są X, X zero dwanaście Y. Dobra, czyli musimy... Au. Mm. Musimy się wrócić przede wszystkim. Mm. Teraz tak, X cztery dwanaście trzynaście, czyli w tą stronę. Drużyna potrzebuje odpoczynku. Dobra, jeszcze nie, jeszcze nie. Raz. Kurde mol! Okej, piętnaście, czyli tu było... piętnaście raz, dwa, trzynaście, czy to było gdzieś tutaj?
Albo tutaj. O właśnie. Znajdujesz garniec złota na końcu tęczy. Okej. dwieście pięćdziesiąt tysięcy sztuk złota. Nieźle, nieźle, nieźle. Dobra, udało się nam e, jakoś to ogarnąć. Dobra. Mm, teraz tak, jeżeli pozwolicie, ja e, dalej będę... Znaczy, jeżeli pozwolicie. Jeżeli pozwolicie, ja trochę tutaj się będę... O, nie, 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 chciałem na pustynię. Chciałem na pustynię, na pustyni jest zło. Dobra. Mm. Zobaczmy przede wszystkim, gdzie... Okej. Tak, bo rzeka jest rwąca. Jak mogłem o tym zapomnieć? A cóż to? Nic tu nie ma. A, to są te gargulce. Dobra. Mm-hmm. Bzyczki. Czy tam inne dziadostwo insektowe. Dobra, do tego miejsca. O... Szukajmy. Ja wiem, ja wiem, że to, że to dla was może być męczące i się kiepsko ogląda, tak jak ktoś klawiaturą rusza, ale ja chcę to w miarę szybko ten cały teren tutaj zbadać. Aha, zwłaszcza, że... A, no tak, nie, nie mogę odpoczywać tutaj, bo jest yy, niebezpieczeństwo zmarznięcia. Oj, człowieku, jeszcze będziesz mi tutaj bruździł. Dobra. Day of Sorcery. Dzień ochrony. I... I tu, moi drodzy, zakończę odcinek. Ja bym już Vandelf, to był World of Xeen. Do następnego odcinka. Na razie, cześć.